Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na ulubieńców, czyli coś, czego na moim kanale bardzo dawno nie było. Wynika to z tego, że po prostu jak Wam już pokazywałam jakieś kosmetyki, które bardzo lubię, to zazwyczaj jak się kończą, kupuję ponownie i cały czas używam te same, więc nie byłoby tak naprawdę co Wam pokazywać. Ale w końcu sobie tak na spokojnie usiadłam i rozpisałam, co w ostatnim czasie tak ym, zachwyciło mnie, co mi się spodobało i znalazłam parę takich rzeczy. Może nie wszystkie są nowościami u mnie, yy, ale nie mówiłam Wam o nich na pewno w żadnych ulubieńcach. Ewentualnie może na vlogu gdzieś tam się przewinęły, więc zebrałam to wszystko i pokażę Wam w dzisiejszym odcinku. I zacznę od szczotki do włosów. Niecały rok temu pokazywałam Wam tą z firmy Wet Brush i bardzo się nią zachwycałam. Otóż nadal uważam, że jest super, ale coś zaczęło się niedobrego dziać, jeżeli chodzi o działanie na moje włosy, bo jak wcześniej chwaliłam, że w ogóle tych włosów nie ciągnie, nie wyrywa, tak teraz, znaczy teraz, już od jakiegoś czasu zaczęła niestety mm, szarpać mi te włosy i teraz właśnie jak się przyglądam, to widzę, czym to jest spowodowane. O proszę. A więc te końcówki tutaj, które są, na... nie chcę Wam z bliska pokazywać tej szczotki, bo czyściłam ją z włosów, ale niestety tutaj się tyle pozbierało takich kłębuszków, że tak powiem, więc nie chcę komuś tutaj obrzydzać, jeżeli, jeżeli miałoby to taki efekt wywołać. Także te końcówki tutaj, jak widzicie, różowe, takie kuleczki, one widzę, że w niektórych miejscach, znaczy nie wszystkie, ale niektóre zaczęły się jakby zdzierać, pękać i teraz dopiero odczuwam, że tutaj po prostu jest ostre. Na przykład e, cała ta końcóweczka się uszczerbała i pojawiła się ta końcówka czarna tak zaostrzona, że po prostu można by było sobie e, sporą krzywdę zrobić. Wcześniej się nie przypatrywałam, tylko stwierdziłam, że no coś tutaj jest nie tak. A teraz dopiero jak wzięłam ją tutaj, być może w łazience jest też ciemniejsze światło, więc jakoś tak nie zwróciło to mojej uwagi, ale właśnie w tym momencie zauważyłam, że to jest tego powodem. Także sprawa jest rozwiązana. No i słyszycie same minusy, więc spokojnie zaraz Wam pokażę szczotkę, która w ostatnim czasie jest właśnie moim ulubieńcem, ale jest bardzo podobna do tej. I dlaczego ją pokazuję? Właśnie dlatego, że ja ją niecały rok temu bardzo wychwalałam. To była szczotka, która po prostu odmieniła w ogóle moją pielęgnację włosów, bo dzięki temu też, że ona ma tutaj te wypustki, to nawet jak większa ilość włosów tutaj w tą szczotkę weszła, to one się nigdzie nie plątały, nie zawijały, tylko przechodziły przez te właśnie puste wypustki, co ułatwiało też rozczesywanie i nie niszczyło włosów. No ale właśnie w pewnym momencie zaczęła mi strasznie ciągnąć te włosy, widziałam, jak one się wyrywają wręcz i był ten taki odgłos charakterystyczny, tak jak było przy Tangle Teezerze po dłuższym stosowaniu. Więc już przynajmniej teraz pokazując Wam odkryłam, co było tego powodem. Więc szczotka naprawdę była super i dopóki nie zaczęła się niszczyć, była moim ideałem. Też ten kształt jest po prostu rewelacyjny, bo on się tutaj idealnie dopasowywuje do głowy, można robić masaż i właśnie nic się nie działo z włosami, one były w super kondycji i tak jak mówię, w pewnym momencie coś zaczęło się niedobrego dziać. I teraz szczotka, którą znałam już długi czas i nawet właśnie zanim tą wet brush poznałam, ją swoją drogą polecała Justyna z kanału Love and Great Shoes, a ja dziewczyny bardzo lubię i ufam im, bo co kupię z ich polecenia, faktycznie mi się sprawdza. I ta szczotka też była ekstra, ale właśnie do momentu, kiedy no, stało się, co się stało. Także jakościowo no tutaj nie zachwyciło mnie to. Natomiast teraz też pokażę Wam szczotkę z polecenia L G S, tylko że nie Justyny, a Kasi. Ja ogólnie o tej szczotce słyszałam już długi czas. To nie jest tak, że gdzieś tam Kasia o niej powiedziała, ja dopiero odkryłam, że wow, jest taka szczotka. Nie. Ja faktycznie gdzieś tam o niej już czytałam, przewijała mi się na innych kanałach. To jest bardzo popularna szczotka, więc teraz jak Wam ją pokażę, to na pewno sporo z Was mają w domu. Może nie w tym rozmiarze, może w mniejszym, ale tej firmy, albo większość z Was po prostu kojarzy. Więc jest to szczotka Olivia Garden. Ja mam tą combo w rozmiarze large. Musiałam na chwilkę przerwać, ale już jestem. Więc tak, wracając, to ja mam właśnie tą szczotkę Olivia Garden. To jest combo w rozmiarze large, jest jeszcze medium i small chyba. Ale to można sobie szybko zweryfikować, na przykład na ezebrze, bo ja tam ją kupowałam i tam też dostaniecie wszystkie rozmiary. Ja zastanawiałam się pomiędzy medium a large, ale no ta w sumie przypomina jakby tą medium, tak mi się wydaje. I przyznam szczerze, była ok, ale jakby no nic by się nie stało, gdyby była większa. Więc skoro mam tą taką wąską, no to wzięłam właśnie tą szerszą, żeby spróbować i uważam, że był to najlepszy zakup, najlepszy wybór. Z tego względu, że no ten rozmiar idealnie mi tutaj rozczesuje włosy. No mam teraz opaskę, więc ciężko to pokazać, ale faktycznie no po czesaniu tą szczotką włosy są takie mięciutkie, milutkie, no możecie same zobaczyć, jakie super sypkie, więc no jest to coś niesamowitego. I tutaj w tej szczotce mamy mieszane włosie, e, mianowicie nylonowe z włosiem dzika. Dzięki temu połączeniu właśnie uzyskujemy ten połysk w trakcie rozczesywania, e, no co jest akurat bardzo dużym atutem. A także posiada właściwości antystatyczne i jonizujące, więc dzięki temu włosy się nie puszą, nie elektryzują, szczotka nie wyrywa włosów, nie szarpie ich, więc no ideał. Też jak widzicie ma te tutaj takie Przerwy, wypustki, więc jeżeli weźmie się właśnie taką większą ilość włosów do rozczesania, to one też przechodzą przez to, więc się gdzieś tam rozdzielają, nie kumulują w jednym momencie, nie zacinają, więc jest ekstra. I w ogóle przygotowywując się do tego filmu odkryłam, że ta szczotka ma tutaj jeszcze szpikulec. Ja co prawda takiego czegoś nie potrzebuję, chociaż mogłabym sobie robić przedziałek, może w końcu byłby idealnie równy. Ale no nie wiedziałam, że coś tutaj takiego jest, także fajnie, fajnie. No i co? Myślę, że mm, wszystko, co chciałam powiedzieć o tej szczotce, to na ten moment powiedziałam. Ja jestem bardzo zadowolona i żałuję, że nie zdecydowałam się na nią wcześniej, no po prostu zamiast tej wet brush, bo ta kosztuje dwa razy więcej. No a jak widzicie, jakość jest mega słaba. Mam nadzieję, że tutaj takiej sytuacji nie będzie. No ale będę obserwować. Jeżeli już poczuję, że coś się dzieje, to pierwsze co sprawdzę właśnie te kuleczki tutaj na samym końcu, czy się nie uszczerbały. Dalej, co by tutaj wziąć? Może olejek, <laughs> ja tak wszystko poukładałam i tak jak na straganie. Więc tak, olejek do włosów średnio porowatych od firmy Anwen o zapachu mango. I co mnie zmyliło właśnie kupując go, że to jest olejek mango. Nie doczytałam, a to się okazało, że jest tutaj w ogóle zestaw trzech olejków, które są idealnie dopasowane do włosów średnio porowatych. Mianowicie jest to olejek migdałowy, śliwkowy i kameliowy. I one właśnie działają odżywczo, poprawiają tą elastyczność włosa. I tutaj na przykład producent zaleca, żeby nałożyć ten produkt na trzydzieści minut, a następnie spłukać. Natomiast ja uwielbiam nakładać go wieczorem, kiedy wiem, że następnego dnia rano umyję włosy i całą noc ma czas na to, żeby działać. Ja go sobie używam raz w tygodniu. No i ten zapach przepiękny powoduje, że ja mam ochotę właśnie systematycznie te włosy olejować, no bo no pachnie cudaśnie, tak słodko, uwielbiam, uwielbiam. I właśnie dzięki temu, że ten zapach tak mi podpasował, to ja raz na tydzień to olejowanie robię, bo wcześniej było to różnie. Raz zrobiłam y, przez jakiś czas raz w tygodniu, a później po czterech miesiącach przerwy znów do tego wróciłam. A teraz faktycznie systematycznie raz na tydzień, czasem nawet zdarzy mi się dwa razy na tydzień, ale to już jest za dużo. Raz na tydzień przynajmniej, raz na dwa tygodnie nawet zrobić sobie takie olejowanie. Ja zazwyczaj robię to w ten sposób, że właśnie nakładam na noc i idę w tym spać. Powiem Wam szczerze, że jak zobaczyłam to opakowanie, to tak stwierdziłam, że będzie mega niewydajny, no bo jednak trochę tego trzeba nałożyć. Ja mam też włosy długie, więc no, no, no jest potrzebny, no jest potrzebny w większej ilości. Ale mam go mniej niż pół i przyznam szczerze, nie oszczędzam go, w sensie no nakładam tyle, ile potrzebuję, więc jeszcze na parę razy spokojnie mi wystarczy. No a wracając do tego, jak ja go właśnie używam, no to tak jak mówiłam, na noc. Rano myję włosy szamponem dwa razy, Po olejowaniu dwa razy po prostu myję, żeby spłukać ten olejek. Później odżywkę i jeszcze osuszam włosy ręcznikiem, nakładam maskę tą z Garniera banana tak na dziesięć piętnaście minut, w tym czasie myję sobie zęby i tak dalej i spłukuję. Taki zabieg właśnie wykonany raz na tydzień to jest po prostu coś niesamowitego. Włosy są przepiękne, lśniące, sypkie, no pachnące, naprawdę uwielbiam, uwielbiam ten efekt, także polecam Wam bardzo ten olejek. Następnie mam tutaj śmietankę do ciała od firmy Fluff. No jak widzicie, już trochę ją poużywałam, więc mogę coś na jej temat więcej stwierdzić. Ja mam tutaj o zapachu mandarynki i to jest jedyny minus tego produktu, więc jest w ulubieńcach, także zaraz wszystkie pozytywy, ale może właśnie zacznę od tego minusu, czyli zapachu, który mnie mega irytuje, bo sięgnęłam po ten produkt dlatego, że właśnie no, była jakaś promocja, więc rzuciło się w oczy, wiadomo. Ale później, jeżeli chodzi o wybór zapachu, to zdecydowałam się na mandarynkę z tego względu, że ja lubię takie cytrusowe, orzeźwiające zapachy i właśnie myślałam, że on taki będzie. Znaczy ona w zasadzie śmietanka. Ale niestety tak się nie stało. Zapach jest taki mdły, powiedziałabym chemiczny, bardzo mi przeszkadza, nie podoba mi się kompletnie. No nie, nie, trochę tak czuję, jakby jej takie środki do czyszczenia łazienki. Nie, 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 nie podoba mi się kompletnie, także ja na pewno tą śmietankę wykończę, ale kiedy sięgnę po kolejną, to po prostu wybiorę sobie inny zapach zdecydowanie, bo jeżeli chodzi o działanie, o konsystencję, to jest to po prostu coś rewelacyjnego. Ja zawsze używałam jakichś balsamów, maseł, czyli czegoś takiego treściwszego. Oczywiście ja takie produkty również lubię, ale kiedy pierwszy raz użyłam tej śmietanki, to byłam w szoku, ponieważ to ma tak lekką konsystencję, jest takie przyjemne w użyciu, jak taki jogurcik, no śmietanka. No właśnie taka śmietanka, jogurcik, taka jest konsystencja, bardzo taka lekka, delikatna, też w miarę szybko się wchłania, może nie jest to jakoś bardzo ekspresowe, ale najważniejsze jest to, że nie pozostawia takiej lepkiej warstwy. Także no cudo, cudo, ja jestem bardzo zadowolona z tego kosmetyku, tyle że muszę zmienić opcję zapachową, bo ten kompletnie nie przypadł mi do gustu, ale myślę, że będzie to też bardzo fajny produkt na lato, ponieważ nie, ja, ja na przykład jesienią, zimą lubię takie balsamy treściwsze, takie masła do ciała, ale latem no jednak coś takiego lżejszego jest jak najbardziej pożądane, także myślę, że ten produkt sprawdzi się właśnie w tym okresie u mnie jeszcze lepiej, ale no muszę wykończyć na razie to i powiem Wam szczerze, że Masakra, bo nie, nie podoba mi się strasznie ten zapach, więc już tylko używam go na nogi, żeby nie dochodziło gdzieś tutaj do mnie, choć mimo to niestety czuję. Ten produkt ogólnie mocno odżywia, nawilża skórę, jest taka miła, przyjemna w dotyku, też ma ekstrakt z grejpfruta, więc działa antycelulitowo. No naprawdę świetny, świetny kosmetyk, tylko nie ten zapach. Teraz mgiełki Bath and Body Works. Ja Wam wcześniej w ogóle ich nie pokazywałam, chyba jedynie na vlogmasach te. Natomiast pierwszą tak naprawdę moją mgiełką była Japanese Cherry Blossom. I to jest mgiełka, tak jak mówiłam, Bath and Body Works. Tu jest pojemność dwieście trzydzieści sześć mililitrów. I ja poznałam w ogóle mgiełki Bath przez moją przyjaciółkę, bo fakt, ja słyszałam gdzieś tam o nich na YouTubie, no to się przewija. Ale nigdy nie zainteresowało mnie to aż tak, żebym wzięła i zamówiła. Może gdybyśmy mieli tutaj w mieście, w którym mieszkam, Bath and Body Works, to byłoby inaczej, bo człowiek by sobie poszedł, powąchał i tak dalej. A jakoś tak po prostu no, nie ciągnęło mnie do tego. I moja przyjaciółka już właśnie znała dwa zapachy i bardzo, bardzo mi poleciła. No i pierwszy z nich, który właśnie stosowałam, to jest ten, czyli tak jak mówiłam, Japanese Cherry Blossom. Tutaj jeszcze resztka została, bo ja tak w sumie najczęściej na co dzień używam Zary, sobie zmieniam. Miałam fazę, że używałam cały czas tego. Później jak zobaczyłam, że się już prawie kończy, to stwierdziłam, że dobra, zmieniam na coś innego, żeby to mi jeszcze zostało na za chwilę, kiedy mi się tamten znudzi i po prostu lubię sobie to tak odmieniać. Także tutaj mam resztkę i w sumie teraz właśnie dzisiaj ją psiknęłam, więc myślę, że na dniach wykończę. No jest to zapach przecudny. Jakie tu są nuty zapachowe, to ja Wam nie powiem, ale podlinkuję Wam w opisie te produkty. I są wersje z brokatem i bez brokatu. I teraz tak. Ogólnie jeszcze może jeżeli chodzi o trwałość, no to naprawdę tutaj nie mam się do czego przyczepić. Ja czuję gdzieś tam cały dzień od siebie, chociaż to jest tak, że faktycznie jakby w ciągu dnia mniej, no bo kiedy do nas perfumy pasują, przynajmniej tak się mówi, to wtedy nie powinnyśmy ich czuć. Także faktycznie ja gdzieś tam w ciągu dnia może mniej odczuwam, ale jak na przykład na koniec dnia powącham bluzę, bluzkę czy co tam, to faktycznie ten zapach jest wyczuwalny. Także to świadczy o tym, że są trwałe i ogólnie no bardzo mi się podobają te zapachy, więc ten Japanese. No i tutaj mam jeszcze dwie. Tutaj również mam Japanese Cherry Blossom, tylko wersja z brokatem. I ta też niestety All Stars, nie All Stars, tylko In the Stars, też jest z brokatem. W ogóle historia, dlaczego są z brokatem, jest długa i nie będę tutaj o tym opowiadać. Przejechałyśmy się z moją przyjaciółką teraz na tym i nigdy więcej nie popełnimy tego błędu, ponieważ Niestety no, wszystkie ubrania są z brokatu, chodzi się jak kula dyskotekowa, dlatego ja na razie ich nie używam. W sumie ta Cherry Blossom jest jeszcze nie otwarta, no bo właśnie kończyłam tamtą. Tutaj trochę zaczęłam używać tej In The Stars, natomiast ten brokat tak mnie irytuje, że stwierdziłam, one będą fajne na lato. Właśnie kiedy mamy więcej odkrytego ciała, to można się popsikać i ten brokat będzie fajnie też odbijał światło. No będzie to wyglądać lepiej, tak jakbyśmy miały na przykład balsamik z brokatem, niż <laughs> właśnie teraz, kiedy wszystkie swetry, bluzy są po prostu brokatowe. Także szkoda. Ja jeszcze jak używam tego i mam ochotę właśnie na ten zapach, to po prostu robię tak, że o, tutaj na dekolt, pod bluzkę i czuję fajnie ten zapach, ale tego brokatu nie widzę, więc to jedynie jeszcze taka opcja wchodzi w grę, ale znów ja też lubię sobie ubrania popsikać, więc no niestety muszę poczekać na lato, żeby to miało ręce i nogi, że tak powiem, natomiast zapachy są świetne i ten In The Stars również, no cudo. Nawet bym powiedziała, że właśnie lepszy niż to Japanese Cherry Blossom, ale obydwa jak najbardziej w moim guście. Następnie mam tutaj produkt, który jest klasyką i to jest w ogóle coś, co ja chyba jako pierwsze, gdybym powiedziała, że mm, nie, gdyby ktoś mnie zapytał, co poznałam na YouTubie, jaki kosmetyk, to na pewno powiedziałabym mary lou manizer od The Balm. To jest coś, co jako pierwsze gdzieś tam, znaczy może nie jest to jako pierwsze, ale faktycznie to jest kosmetyk, który najbardziej zapadł mi w pamięci, że kupiłam z polecenia właśnie innej youtuberki. I w sumie teraz wpadłam na pomysł fajnego filmu, czyli właśnie mm, kosmetyki, które kupiłam przez YouTube'a czy dzięki YouTube'owi. To mogłoby być coś ciekawego. Także dajcie znać, czy chcecie taki odcinek. Myślę, że mogłabym coś takiego stworzyć, bo na pewno sporo by się rzeczy znalazło. No ale tak, wracając do tego mary lou manizer, to jest rozświetlacz idealny. Ja ogólnie używam go w pracy na klientkach. W zasadzie używałam, no bo teraz jest mniej makijaży, więc doszłam do wniosku, że trzeba trochę te kosmetyki pozużywać, bo one wiecznie, yy, wiecznie, wiecie, dobre nie będą. Także dlatego wzięłam sobie ten Mary Lou. Ja co prawda go niestety rozwaliłam, bo mi spadł i jest tutaj pokruszony, ale nie przeszkadza mi to jakoś tam w użytkowaniu. I właśnie teraz sobie go używam na co dzień, bo wykończyłam rozświetlacz, nawet Wam nagrywałam, mm, polecam czy nie polecam, tam pokazywałam kosmetyki, które zużyłam. Rozświetlacz mineralny od Annabelle Minerals, który w ogóle był sztosem, bo był tak drobno zmielony, że to była taka po prostu tafla delikatna, ale no wykończył się I jak właśnie wzięłam sobie tam z mojego studia makijażu właśnie ten produkt, to zobaczyłam, że efekt jest bardzo do siebie podobny. Oba są bardzo drobno zmielone, dają przepiękny, delikatny efekt rozświetlenia, nie jest to brokat, no coś cudownego i myślę, że to jest już taki produkt legendarny, że jeżeli ktoś nie wie, jaki rozświetlacz kupić, to polecam właśnie ten od The Balm Mary Lou. Każdy chyba będzie z niego zadowolony. Oczywiście jak ktoś chce, nie wiem, bardzo duże glow, no to musi wtedy albo nałożyć go więcej, albo jednak już kupić inny rozświetlacz. Natomiast on tak na co dzień w małej ilości będzie idealny, na taki makijaż wieczorowy w większej ilości też będzie super się błyszczał, będzie tworzył ekstra tafle, ale jak ktoś chce już taki mokry efekt, to na przykład trio z Golden Rose właśnie coś takiego robi. I mam tutaj jeszcze jeden produkt, mianowicie jest to Lash Brow mydełko do stylizacji brwi. Ja nad tym produktem trochę się zastanawiałam, dłuższy czas gdzieś go tam miałam w zakładkach odłożony właśnie na przeglądarce. No ale nie wiem, też on był wtedy dostępny tylko na Minti Shop, ja tam też często nie kupowałam, bo jakby mm, częściej jednak robiłam zakupy na Ezebrze czy na Cocolicie, wtedy go nigdzie tam indziej nie było, więc też tak sobie siedział, siedział, aż w końcu stwierdziłam, że no nie, trzeba go spróbować, bo jak widziałam te piękne efekty, w zasadzie on mnie chyba najbardziej zachwycił, jak zobaczyłam Brave Faith yy, właśnie jak stylizuje swoje brwi, czy tam pokazywała, że właśnie tym produktem to robi, już nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że to na pewno wyszło od niej. Właśnie to jest kolejny kosmetyk, który kupiłam dzięki YouTube'owi, więc jak widzicie, zaraz by się tego trochę uzbierało, a nie jest to ostatnia rzecz, bo jeszcze mam tutaj dwie rzeczy do ust, także teraz y, zwróciłam uwagę, że jeszcze coś tutaj czeka. Ale dobra, skupmy się na tym mydełku do brwi. Także w końcu jak się na niego zdecydowałam i musiałam nauczyć się też go używać, bo do końca nie wiedziałam. Najpierw w ogóle mm, od maskary z Eveline do brwi ściągałam ten nadmiar, robiłam właśnie tutaj z tym mydełkiem. Nieodpowiednia była to szczoteczka. Tutaj trzeba po prostu kupić, ja już przetestowałam różne opcje i wierzcie mi, trzeba po prostu mieć taką zwykłą, jednorazową szczoteczkę mm, na maskarę i po prostu tym sobie wyczesywać brwi, koniec, finito, to ma sens. Ale trzeba też z tym produktem uważać, bo jest on mega trwały. To jest jedna sprawa, więc jak rano sobie zrobicie brwi, to do końca dnia takie będą. Natomiast bardziej chodzi mi o to, że w trakcie tej stylizacji brwi trzeba być w miarę szybkim, ponieważ jest to taki ultra mocny żel i faktycznie wyczesując, no to jesteśmy w stanie tutaj działać, ale jakbyśmy je takie wyczesane do góry zostawiły i przeszły do drugiej brwi, a później chciały wrócić, to już niestety nic nie ruszymy. Więc najpierw jedna brew, później druga i też od razu jak wyczesujemy, to sobie tak układamy, żeby po prostu już więcej tutaj nic nie ruszać, no bo w zasadzie nie będzie na to szans. To tak zastyga, że no nie ma opcji, ale też nie wygląda to jakoś tak źle, W sensie nie widać tego żelu, że on jest jakoś tam nałożony. Też trzeba oczywiście uważać z ilością, nie wolno tego nakładać bardzo dużo. Natomiast jeżeli nałożymy to z głową, z umiarem, no to wszystko będzie idealne. No jak każdego kosmetyku trzeba się po prostu nauczyć używać. Nie zawsze wszystkie są takie proste w właśnie użytkowaniu. Natomiast jest to produkt genialny i ja sobie nie wyobrażam stylizacji brwi bez właśnie tego mydełka. No i ostatnie dwa produkty to są pomadki od Eveline, w zasadzie pomadka i błyszczyk. Ja kiedyś w takiej paczce P R-owej właśnie dostałam od tej marki wszystkie kolorki błyszczyków, wszystkie kolorki pomadek i wiele, wiele innych rzeczy. Sobie testowałam, też na kanale mogliście zobaczyć różne testy. Nawet nagrywałam taki film, że mm, promocję w Rossmannie z marką Eveline i wtedy właśnie pokazywałam Wam na końcu tego filmu wszystkie kolory tych pomadek. Ja mm, akurat teraz tak w sumie najczęściej sięgam po numerek dziesięć i nawet dzisiaj mam go na ustach, nie wiem jak to teraz wygląda, ale nie, czuję, że mam dalej. Więc nakładam sobie najpierw tą pomadkę, ona ma takie wykończenie satynowe, czyli bardziej idzie w kierunku matu, ale jest kremowa, więc jest taka nawilżająca. I ostatnio właśnie ja lubię też sobie dodawać błysku, więc na to nakładam też błyszczyk od Eveline zero sześć Baby Nude. I teraz tak, błyszczyk to jest seria Glow and Go, natomiast pomadka, czekajcie, bo mam jeszcze gdzieś jedną, bo ja resztę mam porozrzucaną po torebkach, też mama chyba sobie jakieś wzięła, moja przyjaciółka, bratowa, e, chyba wybrały sobie jakieś kolorki, już nie pamiętam, bo to było jakiś czas temu, ale zawsze właśnie coś staram się komuś sprezentować, jak wiem, że na przykład ja tego nie będę używać, a jest nówka sztuka. E, no ale mam tutaj jeszcze numerek dwanaście, akurat ym, jest taki róż, ale chodzi mi o to, co to jest za seria, to jest Oh My Kiss Lipstick i to jest pomadka, która właśnie ma też pielęgnować usta. No jest świetna. Tutaj w ogóle właśnie może pokażę Wam, jak wygląda opakowanie, tylko tak, tutaj się wszystko zdarło, mm, ale w ogóle bardzo lubię, jak są dodatki złota, więc super to wygląda. No i tutaj mam pomadkę, cały czas ją właśnie teraz używam, a na nią nakładam ten błyszczyk, taki brązowy, delikatny i opakowanie również złote. No w sumie błyszczyk to już widać, że powoli następuje <laughs> jego koniec, ale to świadczy tylko o tym, że ja naprawdę używam namiętnie te dwa produkty. Fajnie się utrzymują. Oczywiście jak jem, czy coś jeszcze jak piję, to nie, ale jak jem, no to faktycznie schodzi. Natomiast jak na przykład, nie wiem, zjem śniadanie i wiem, że już nic nie będę pić, jeść i wychodzę, no to się pomaluję i do momentu, aż na przykład znów czegoś nie będę jadła, no to mam na ustach te dwa produkty. Także nie jest to tak, że one są nawilżające, więc nie będą się trzymać, tylko naprawdę są takie trwałe. Z tym, że no niestety tutaj jeżeli chodzi o jedzenie, no to no to się tego pozbędziemy, ale tak ogólnie, no bo są pomadki, które wiecie, nałożycie sobie, wyjdziecie z domu, godzina minie i nie ma ich, bo po prostu same się zjadły. A tutaj faktycznie one się trzymają tylko do momentu, aż zaczyna się coś jeść, więc tak. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że wyszło spoko. Jak zaraz będę to montować, bo chciałabym, żeby właśnie dzisiaj pojawił się na kanale, no to się okaże, ale mam nadzieję, że jest dobrze. I w sumie to dawno nie nagrywałam takiego stacjonarnego filmu. Co prawda ja cały czas nagrywam vlogi, więc jakby no nie wychodzę z wprawy i, i dobrze mi się gada. Najgorzej jak jest taka przerwa na przykład, nie wiem, z dwa, no tydzień, bo chyba nie miałam dłuższej niż tydzień, no powiedzmy dwa tygodnie nawet jeżeli, no to ciężko jest później wrócić i złożyć zdanie poprawne, ale myślę, że te vlogi właśnie tutaj robią największą robotę, dobrą robotę, że ja właśnie cały czas gadam, jestem z wami w kontakcie, więc no tak jak mówiłam, nie wychodzę z wprawy. Ale okej, dobra, to by było faktycznie na tyle. Nie będę już gadać, bo yy, no, trzeba teraz wziąć się do roboty, zmontować ten film, wrzucić na kanał, opisać, dodać miniaturę. I mam nadzieję, że faktycznie dzisiaj w czwartek go oglądacie. Jak to teraz powiedziałam, to myślę, że takiego powera dostanę, że na pewno ten film się dzisiaj pojawi. Także życzę Wam miłego wieczoru i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!